Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku widzowie z gry PD. Troszeczkę mam widzowie katar, ale na pewno mam w tym odcinku raczej tak mocno nie będzie przeszkadzał. Więc troszeczkę ja będę troszeczkę tak harszczał, troszeczkę, ale w dzisiejszym odcinku mamy kolejny odcinek z gry Fortnite, no i standardowo od dzisiaj tego momentu muszą być wyświetlenia, żeby był kolejny odcinek z gry Fortnite. Ostatnio takie są wyświetlenia pod tymi odcinkami, że dajmy widzowie takie 40 wyświetleń. Dajmy 40 wyświetleń do końca tego dnia. I jak będzie, no to będzie od razu jutro kolejny odcineczek widzowie. Więc no cóż. Dzisiaj troszeczkę pogramy sobie solo, takie fajne solo. Zobaczymy, jak to wyjdzie, więc <laughs> wiecie. Dajcie znać, bo dzisiaj pojawił się odcinek, ten nowy sezon pojawił się u mnie odcinek o 7. Nagrałem odcineczek właśnie w poniedziałek, zmontowałem go w poniedziałek i od razu ten odcineczek wrzuciłem w poniedziałek na prywatny, no i czekałem do dnia, gdzie wrzucałem odcinek. Dajcie znać, czy byście chcieli odcinki z rana, bo jestem w stanie to nagrywać, tylko po prostu prześlę ten filmik, wstanę z rana, od razu tutaj zrobię to na trybie z trybu publicznego, dam to z trybu prywatnego na publiczny, to są zaledwie dwa kroki, chyba dwie szybkie minuty, minuta 30 sekund to zajmuje czasu i może być mieć od razu filmik. Więc dajcie znać, czy byście chcieli też odcinki z rana, a troszeczkę koty będą mnie denerwować, ale no mam nadzieję, że nie będą jakoś mocno wam przeszkadzać te koty. Więc jednego tutaj wezmę stąd i położę go tutaj, żeby mi tu nie przeszkadzał mocno. Więc mam nadzieję, że potem te koty nie będą przeszkadzać mocno, ale to i tak nic nie dało, bo już koty mi przeszkadzają. Dlatego, że na łóżku teraz nagrywam odcinki, bo mi zajęły miejsce tam w fotelu, a nagle tutaj siedzą. Gdzie nie chcę na razie. No ale no co, no takie życie, no że tu mi nic nie popsują. Tylko tamten drapie, ten jest najgorszy, ten... No ja nie wiem, co zrobię, ja już nie nagrywam w tym miejscu, ta będę siedział na tym łóżku, to ja tam będę siedział. Dobra, pierdzielę widzowie, ja muszę tutaj... No kurde. Dobra widzowie. Ja przechodzę na drugie miejsce, tutaj będę siedział. Na chwilkę. Skoro one siedzą na łóżku, no to niech tam siedzą. No i teraz jest gitubes. Dobra, przeniosę się na drugie miejsce. Bo mi troszeczkę przeszkadzały te koty. No, więc dajcie znać, czy byście chcieli odcinki z rana, bo jestem w stanie nagrywać odcinki z rana, wrzucać nawet odcinki z rana. Mówię na taki wariant kiedyś się przeniosę, bo wydaje mi się, że to będzie lepszy wariant, przynajmniej ja będę miał święty spokój przez cały dzień i według mnie to jest kusząca propozycja. Nagrałem odcinek, zmontowałem, no to wiecie, dał radę tak nagrywać, więc dajcie znać, czy byście chcieli odcinki z rana, bardzo z rana, bo jestem w stanie to nagrywać. Nie zrobicie aż takiej tragedii, da radę to na pewno nagrywać, więc wiecie. Dobra, to teraz polecimy, ja do tamtego momentu nie zagrałem żadnej gierki w Fortnite. Ale polećmy teraz na drzewko, znaczy to tam się na drzewku zmieniło, ale tutaj chyba... Drzewka już chyba nie ma w tym miejscu, zobaczcie. Ten teren w ogóle został taki jakby zmieniony. Zobaczcie, tutaj coś jeszcze, a to jest od poprzedniego sezonu, to nic już tam się nie zmieniło. Tak samo tutaj się nic nie zmieniło. Więc no właśnie. Dobra, zobaczmy tutaj to miejsce, ale tam jest drzewo rozwalone. Nie no, co to się odwaliło, widzowie?
Ej. O, jest drzewo, ale bez liści. To jak myślałem. Dobra. Dobra. Mamy jakąś małą pompę? To była pompa. Ej, tej pompy nie było w tamtym sezonie tej oto dźwigniowej, to jest dobry znak. Dobra, dobra. Więc takie szybkie przypomnienia, takie szybkie ogłoszenia parafialne. Jeśli byście chcieli odcinek ze mną, to nie mam najmniejszego problemu. Ja jestem w stanie to nagrywać, montuję odcinek w nocy, no będzie czekam dla was na rano. I to według mnie to najlepsza propozycja. Ja tak mogę w stanie nagrywać te odcinki, tylko nie wiem, czy to wam będzie odpowiadało. Na razie trzymam się wariantu tylko 17, ale tutaj mamy luźny odcinek, na razie to jest nawet luźny odcineczek, zaraz będziemy się klepać. Na razie nie jestem w stanie nagrać o 17 równiutko, bo no nie mam też za bardzo dużo czasu to nagrać ostrze, bo ewoczko, no co to jest za pompa? O kurde. Ej, chyba z tego, to jest ta pompa chyba z tego. Z Apex Legends chyba, kiedyś jak grałem 2 lata temu ostatnio. Ale na razie nie gram Apex Legends, może kiedyś się odcinek pojawi, zapewne niektórzy chcą, żebym ją nagrał. Ale wiecie, nie wiem ile tam ma gigabajtów około, tam chyba z 40 to ma. Zanim to pobierę, to miną wieki po prostu widzowie, ja już na razie nie chcę żadnej gry pobierać. Ja przez dlatego nie pobieram wszystkie gry, ja mam święty spokój z tymi grami. Jak będę miał szybki internet, to może pobiorę i nagram odcinek, nie? Z takich różnych gierek, to co byście chcieli. Na razie mam taki słaby internet, że nie jestem w stanie te wszystkie gry pobrać. Zanim to pobiorę, no to miną 3 tygodnie. <laughs> Więc no, <clears throat> trochę przypał. No, szukamy typów, gdzieś tutaj typek był. Ej, z tego typa porobię z tego pompy, spróbuję, tylko gdzie on jest? Gdzieś tu stąd strzelał. Gdzieś stąd strzelał chłop. Więc no, dajcie nas, żebyście to chcieli nagrać. Na razie będę się chciał trzymać tego wariantu 17 godzinie, jakoś dam radę. Przyzwyczaję się w końcu, żeby tak odcinki tutaj wrzucać. No będę się musiał powoli uczyć. Ale no, na razie jest krucho to ze mną. Ale spokojnie, kiedyś się na pewno nauczymy. I te odcinki będą się pojawiać. No ty... O, to pompa zarąbista. On chłop miał tą pompę? Nie wiem, pierwszaka. To pierwszaka to taka sama. Chociaż nie, czekaj, ja to przetestuję. Czekaj, ta pompa. Ej, prawie te same dźwięki, tylko ten ma taki ciężki bardzo chyba. Ten ma chyba ciężki. Nie wiem, widzowie. Ten chyba ma ciężki, co wy o tym myślicie? No jakiś ciężki ten. No ciężki ten. Ale i jaja. Dobra. Szukamy tutaj z jakichś miejscóweczek. Okej. Okej. Dobra.
Okej. Właśnie stąd. No. No mogę nagrywać, dam radę nagrać sobie o godzinie 6 nawet. To nie ma najmniejszego problemu. No i kolejny mi kot przeszkadza, no kurde. Ja nie mam spokoju z tymi kotami. No gdziekolwiek pójdę, to ten za mną pójdzie. No niech tu siedzi, raczej to mi nie będzie przeszkadzał. Ja pierdzielę, byłem na łóżku, nagrałem tam na odcinek przez chwilę na łóżku, tam tutaj mnie przyszedł, no ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Dobra. Będziemy się typami klepać, ale to w ogóle tu nawet typów nie ma, nie lecimy na tiltedy jednak. Na tiltedy troszeczkę się postrzelamy. Dobra. Przecież nie, tiltedy są tam, ja pierdzielę. No, chłop na się przeszkadzam ten kot, a jakoś tam mocno nie przeszkadza mi chyba. Dobra. Znaczy nowy sezon wszedł, widzę, zarąbiście. Nie wiadomo, kiedy się ten nowy sezon kończy, ale niedługo się kończy. Za niedługo, za 3 miesiące może. Kotek, przestań mnie dotykać. Więc no. No, zaczął się nowy rok szkolny, po tych 2 tygodniach minęły, no i tak, tak krucho. Bo no widzę, na razie tutaj pięknie się to podało, widzę, na razie pięknie się ten teges. Wakacje troszeczkę minęły. Nie nagrałem tych odcinków dla was. Chciałem 3 odcinki dziennie przynajmniej nagrać, ale przez tego PlayStation jak mi wywaliło i po prostu jak mi tam przerwało jakby nagrywanie, że kurde, co ja pierdzielę, że nie mogłem wszystkich gier nagrać, no tak to się stało niestety, nie? Więc no niestety tak to na razie się stanęło. Ale tam coś w ogóle jest na tym Tilted, to jest jakiś nowy zrzut? Ej! Ale to jest popierdzielone. O co chodzi z tą pompą tutaj, nie? Ale to co jest, to jest jakiś zrzut. Pierdzielę, ja tam idę. Tutaj coś nowego jest. Co to jest za miejscówka? Ja tam muszę wejść na górę. Nie wiem, co to jest. Aha. Ale to jest jakaś tyrolka. Wow. No takie dupne to jest. Ej, to jest tak chyba jak Apex Legends chyba takie główienko jest podobne, ale nie wiem. Dajcie znać w komentarzu. A takich kilka takich balonów jest, widzowie, tak sobie tak w górę wypiąć. Ej! No nawet sztos to jest. Oj, typek.
Kurde, zginąłem i co niestety. <laughs> No cóż, miałem lepszą pompę, no ja też miałem drugą pompę, mogłem sobie drugie pompę napierdzielać, ale no trudno się mówi. Nowe itemy są, nowe rzeczy poznajemy w tym sezonie. Ciekawe, jakie są nowe mityki w tamtym sezonie były. No były, nie ukrywam. Były. No cóż, to coś się zmieniło na tym drzewku. Nie wiem, co się zmieniło w tym drzewku, ale coś się zmieniło. Co ciekawego? No nie wiem. A to się to ciekawego zmieniło. Drzewka, nie ma tych liści w ogóle. Taki bardziej jesienny ten teren się stał. I tak mniej grzybów jest tutaj. Mało grzybków trochę jest. No ale ten sezon oczywiście nie był taki ciekawy. Powiem szczerze, no wiecie, no myślałem, że ta mapa tak samo będzie cała w tym, że chociaż ta mapa w chromie będzie zarąbista. Lepiej ona się zarąbista, powiem, na sezony. No ale no wiecie, nie ciekawi mnie to na razie te sezony mimo wszystko. Nie było tak jak kiedyś, że jakieś... Bardziej to zalało mi mapę i to było akurat kozackie, jak zalało mapę w Fortnite w trzecim sezonie rozdziału drugiego. No to było akurat stosuwa, ale te sezony takie są kiepskie, no. No nie podobają mi się. Chociaż szkarne mogliby poprawić, no to już git. Starsze kanary były fajniejsze, bo jak się bije o 100 razy masz tę nagrodę i... Najpierw pierwszy był na te gwiazdki chyba, nie? Nie wiem, pamiętam, na poziomy. Jakiś był na poziomy, najpierw był na gwiazdki, czyli to jest w sumie ten starszy kanał, ale przedtem było jakieś coś jeszcze innego, że w level się wbija i teraz masz nagrodę. Było chyba w rozdziale drugim. Ale coś przy tym jeszcze było w rozdziale pierwszym, no nie pamiętam, już nieważne. Więc no dobra. To znaczy tutaj mamy piękne sezony. Oj! Ale tutaj daj do gry, bo no, między latami sobie latać, a to jest zarąbiste. O co tu chodzi, widzowie? Ja pierdzielę, poznałem nowe rzeczy w Fortnite teraz. Na razie to jest no nieciekawe mnie, bo nie ma nowych na razie takich rzeczy, no to ten drugi sezon, o, ten drugi sezon, rozdział drugi też był fajny w sumie. Ale nie wiem, o co w nim chodziło, ale później dowiedziałem się, że jest zarąbisty i dlatego dzisiaj mówię, że on jest zarąbisty sezonem w grze. Ale to taki lipny trochę. A. O, idealnie, dobra, polecimy teraz na jakąś miejscówkę może. O, tu jeszcze nie leciliśmy. Ale ten też jest miejscówka w chromie. No, na razie te miejscówki w chromie nie są takie fajne, chociaż... No jest ciekawie, ale powiem wam szczerze, że przez ten chrom to tak się tutaj nie zmieniło. Tu mamy nową miejscówkę. Jeszcze. Tutaj mamy też całe coś w chromie. No na razie ten sezon nie jest taki fajny. W chromie, ale tutaj się na razie nic nie zmienia w tym chromie, widzowie. No i na razie tutaj nic nie ma ciekawego, wam powiem.
Tutaj mamy kolejną miejscówkę w chromie. No, ciekawa ona nie jest na pewno. No dobra, zobaczymy. Zmieniła nazwa ta miejscówka? Lśniące koniserum. No, nie zmienia na razie miejscówki. Coś tutaj na razie nie zmienia. Trzeba tam polecieć na ten. Na razie ten ciekawy sezon się zapowiada troszeczkę, ale no dla mnie nie jest taki ciekawy zbytnio. No dobra, na początku zarąbisty, jakbym szybko powiedział, to bym się mógł pobawić w Fortnite, a tak to dupa. No ale no. Kolejna pompa ta sama. Nie wiem, o co chodzi z tej pompy, jeśli z nią gra, ale okej. Okay. Tam nie są miejscówki. A w ogóle te domki się zmieniły. O kurczę, no pieczone, zarąbiste. Ja pierdzielę. Czyli wszystkie domki do góry poszły, ale jakim cudem? Żeby uniknąć w ogóle tego. No. Żeby chyba chromu nie zeżarło to, widzowie, nie? O, to będzie zarąbiste. No, nowe itemy tutaj są, widzę. A, i to jest jakiś bunkier. Taki ciekawy bunkier, to to jest. <laughs> Dobra. Zrobimy jakichś typków pierwszych. To takie bardzo solo odcinkowe, bardziej takie, wiecie, jakie o co mi chodzi. Gdzieś tutaj powinny być typki jacyś. Dużo tutaj się nie zmieniło w tym sezonie. Lśniąca, no tutaj kolejna miejscówka w chromie. No trochę to zażarło, ale no kurde, tak do końca to nie zażarło.
Wow! Ale się ładuje chyba w tym chromie, czy można ją naładować chyba jakoś, no nie wiem. Dlaczego nam nagle szybko strzelała? To jest w ogóle cud. No dobra. Możemy powoli kończyć ten odcinek, ona się ciekawy, to zapowiada się, no. Niektórzy przypadku to tak... Można też być w chromie jakoś, tylko trzeba mieć chyba na sobie coś fioletowego, żeby to zadziałało, nie? No, pojedźmy na rządzowisko. Nie no, ale i tak się tak za bardzo nie zmieniło, widzę. Ta prawa strona to tak za niczego się nie zmieniło, widzowie. Największe zmiany to są na tym sanktuarium, tam gdzie była siódemka, nie? Zobaczymy jeszcze tutaj miejscówkę. Bo się to w chromie nic tutaj niczego nie zobaczymy później, może to później nagle się odpali. To na kilka sekund. A tutaj nic nie ma ciekawego. No tu coś jeszcze się zmieniło, ale tam już nie będziemy lecieć tam widzowie. Dobra, to był taki jeszcze krótki odcinek. Nie wiem, czy dziś zagram jeszcze odcinek z Fortnite'a. Znaczy nie chcę tam za dużo grać w Fortnite'a dzisiaj. Bo jestem też troszeczkę wymęczony. Po prostu widzowie zróbmy tak, że zagram sobie troszeczkę jutro takie solo odcinkowe, że będziemy zabijać na pałę. Wszystkich od razu co do grosza. No i tyle. Widzimy się widzowie w kolejnym odcinku z gry Fortnite. Mam nadzieję, że odcinek się spodoba. No mapa zarąbista. Naprawdę to zarąbista. Widzimy się w kolejnym odcinku. Papatki.